Korfanty dwoił się i troił, by wynik plebiscytu był jak najlepszy. Za pieniądze przekazane przez polski rząd wydawał kilka gazet. Kupił też niemieckie, by z polską agitacją dotrzeć do tych, którzy po polsku czytać nie potrafili. Na Śląsk przyjeżdżali z polskimi przedstawieniami aktorzy scen krakowskich, lwowskich i warszawskich, a nawet opera. Komisariat to krocie ludzi, ale Korfanty wszystkie zasługi przypisywać będzie potem sobie. Mej pracy nie potrzebuję się wstydzić. Gdym przyjechał do Bytomia, nie zastałem nieomal nic. Zorganizowałem cały aparat komisariacki celowo i planowo, zajmując się nie tylko propagandą, ale przygotowując już przyszłą administrację. Napisał niedługo później i rozwścieczył tych, którzy dla niego pracowali. Nie przesadził tylko, opisując niebezpieczeństwo, na jakie był narażony. Niemcy za jego głowę wyznaczyli podobno astronomiczną nagrodę. Józefa Gawrycha, tego samego, który opisywał kulisy niemieckiego napadu na Lomnitz, listownie uprzedził o tym Daniel Kęszycki, konsul polskiego rządu przy Międzysojuszniczej Komisji Rządzącej Plebiscytowej w Opolu. Donosił, że sprawca zamachu ma dostać okrągły milion marek, a w Bytomiu czeka już podobno agent gotowy, by tę nagrodę wypłacić. Kęszycki ostrzegał, że Niemcy szukają informacji, które by mogły im ten zamach ułatwić. Chcieli ponoć wiedzieć, gdzie parkuje samochód Korfantego, kto jest u niego kierowcą, w jakich lokalach jada, a nawet kim są i gdzie mieszkają pokojówki, które sprzątają jego hotelową sypialnię oraz inne pomieszczenia. Gawrych, do którego obowiązków należało dbanie o bezpieczeństwo komisarza, ostrzeg- ostrzeżeń nie bagatelizował, ale o życie Korfantego był spokojny. W Lomnicu, jak zapewniał, nikt niepowołany nie mógł się do niego dostać, a na zewnątrz hotelu stale był chroniony przez uzbrojonych ludzi. Dodatkowym strażnikiem był przywieziony z Berlina Wilczur Moryc. O tym, co potrafi wierny Moryc, przekonał się na własnej skórze Józef Biniszkiewicz, jeden z zastępców Korfantego w komisariacie. W dzień górnośląskiego plebiscytu Korfanty siedział w bytomskim hotelu Lomnitz i z niecierpliwością oczekiwał dobrych wieści. Ale zamiast nich przyszedł podniecony socjalista Biniszkiewicz. Wymachując rękami i wrzeszcząc, stanął przed Korfantym. Gdy zbliżył się za bardzo, leżący na podłodze Moryc zerwał się, warknął i zatopił zęby w Biniszkiewiczowych galotach, czyli spodniach tak, że zostały z nich strzępy, a to, co było w środku, krwawiło obficie i wyglądało jak posiekane flaki, bo została pogryziona jego najdelikatniejsza część ciała. Łatał ją jak mógł doktor Wilimowski, ale minął miesiąc, nim Biniszkiewicz mógł siedzieć. Podobno nawet u lekarzy w Rzymie szukał pomocy. Inną anegdotę związaną z Morycem można przeczytać w międzywojennej prasie. Polski komisarz plebiscytowy w Bytomiu Wojciech Korfanty miał bardzo wiernego, ale zajadłego wilczura. Słuchał on tylko swego pana i jego zaufanego woźnego Jantę i wykonywał tylko ich rozkazy. Pies ten nazywał się Moryc. Na wskazanie palcem osoby i wypowiedzenie słowa orgeszcz Moryca już nic nie zdołało powstrzymać. W gmachu Polskiego Komisariatu Plebiscytowego miał swoje atelier artysta malarz karlik z Kocyndra Stanisław Ligoń. Pewnego wieczoru szedł on w lekkich pantoflach i białym płaszczu kąpielowym do łazienki na pierwsze piętro. Równocześnie wyszedł z biura komisarz plebiscytowy, a wyprzedzający go Moryc galopował po pustym korytarzu. Zauważywszy białą postać karlika z rudą szpicbródką, zaatakował go ostro. Karlik nie mógł się nigdzie schronić, bronił się, kopiąc Moryca nogami raz lewą, raz prawą. Widząc jednak, że niewiele mu to pomoże, zaczął z innej beczki i wygłosił Morycowi następującą berę, bajkę. Moryc, psiakość, nie znasz malarza, odczep się, pieronie, bo dostaniesz jutro kiszkę z rycyną. Zdaje się, że bera karlikowi na nie na wiele by pomogła, gdyby tymczasem nie nadszedł komisarz i nie przywołał psa, dodając: daj spokój, Moryc, to porządny człowiek, nasz malarz. Wnuczka Korfantego Maria Rupp wspominała, że gdy rodzina szła w niedzielę na mszę, psa zamykano w domu przy ulicy Powstańców, ale ten zawsze znalazł jakieś wyjście. Nie mijał nawet kwadrans, a już kładł się u nóg swego pana pod ławką w kościele mariackim. Pies był tak wytresowany, że reagował agresywnie na zapach prochu. I to go zgubiło.
Podczas kolejnej ucieczki, gdy udał się na poszukiwanie Korfantego, biegnąc jedną z katowickich ulic, poczuł zapach prochu. Szybko znalazł winowajcę, okazał się nim kierujący ruchem policjant. Moryc stawał się coraz bardziej agresywny, więc policjant użył broni. Już pierwszy strzał okazał się śmiertelny.